To jest rower typu allmountain, czyli uniwersalny rower górski. Został wyposażony w dodatkowe komponenty i można go określić jako SUV. A SUVy są teraz w modzie, czyż nie? Cześć, ja nazywam się Darek Grudniewski, a ty oglądasz wideo na kanale DrEbike. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci rower Bulls E-Stream EVO AM4. Mam duży sentyment do rowerów tej marki, bo moim pierwszym e-bike'iem był właśnie Bulls. Jest już bardzo stary i teraz dojeżdża go na Mazowszu mój tata. To znaczy Bulls jest stary, bo tatę mam ciągle młodego i go pozdrawiam. Dobrze, jedziemy z tym SUV-em. Bulls E-Stream EVO AM4 to rower typu allmountain. Możesz nim jeździć do pracy, możesz nim jeździć po puszczach na Mazowszu i na Mazurach, możesz go zabrać na wyprawę w góry. Uniwersalny rower do wszystkiego. Rower jest fullem, czyli ma zawieszenie z przodu i z tyłu o skoku 150 mm na każdej osi. Bulls w tym rowerze postawił na proste zawieszenie jednozawiasowe, czyli coś podobnego do rozwiązania, jakie od lat stosuje angielski Orange. Rozwiązanie marki Orange wygląda słabo i jeździ raczej słabo, bo ciężko jest zaprojektować kinematykę w takim układzie. Czyli zaprojektować, jakie siły mają działać na damper podczas pracy zawieszenia. Rozwiązanie Bullsa wygląda dobrze i działa dobrze, bo producent zastosował krzywki, dzięki którym można było precyzyjnie zaprojektować kinematykę. W tym rowerze, podobnie jak w rowerach marki Santa Cruz, linia dampera przecina się z linią podsiodłówki, co rodzi pewne ograniczenia. Głównym ograniczeniem jest trudność zamontowania modnej w enduro długiej sztycy regulowanej na przykład 200 mm przy moim wzroście, bo byłaby ona fizycznie w kolizji z damperem. Tyle że ten Bulls nie jest rowerem enduro, to jest allmountain, uniwersalny góral, gdzie sztyca 150 mm jest w zupełności wystarczająca. Rama tego roweru jest w całości wykonana z aluminium, w zawieszeniu zastosowano duże łożyska, które powinny być bardzo żywotne z racji swoich rozmiarów. W główce ramy mamy stery półzintegrowane, moje ulubione, czyli takie, gdzie do ramy wciska się miskę i w tej misce siada łożysko. W odróżnieniu od sterów zintegrowanych takie rozwiązanie jest niemalże wieczne, bo nigdy nie wyklepuje się rama, co najwyżej miska, którą możemy łatwo wymienić. W małym przednim trójkącie Bulls przygotował dwa miejsca na bidon. Na dolnej rurze zmieścimy małego feedlocka, a w górnej rurze zmieści się duży. Bardzo duży też. Po wyjęciu baterii widzimy pięknie, po niemiecku pospinane i uporządkowane przewody. Da się? Da się. Bulls produkuje różne rowery i stosuje różne silniki. W modelu e-stream evo mamy silnik marki Brose, czyli ten sam, który znajdziesz w najnowszych, drogich, dużych elektrykach od Specialized. Silnik s-mag ma już swoje lata, ale nadal jest bardzo dobry. Ma magnezową obudowę, masę 2,9 kg, generuje 90 Nm momentu obrotowego oraz niemalże 600 W mocy w szczycie. Dzięki temu, że Brose do przełożenia głównego zastosowało pasek zębaty, silnik jest bardzo cichy podczas pracy, nawet na najmocniejszych trybach.
Oddawanie mocy jest bardzo płynne, silnik ciągnie od samego dołu i bardzo delikatnie odcina po osiągnięciu 25 km na godzinę. Lubię to. To znaczy lubię pracę silników Brose. Silnik ma tak duży moment obrotowy, że jest pokusa, aby prawie wcale nie zmieniać biegów, ale to nie jest dobry pomysł. Jeśli będziesz ruszał, jeździł na wysokich biegach, to szybko zużyjesz zębatkę, łańcuch i kasetę. Podczas jazdy po asfalcie bardziej słychać szum opon niż pracę silnika. Za sterowanie odpowiada kontroler marki FIT, umieszczony na kierownicy. Ma dużo przycisków do sterowania, kolorowy wyświetlacz i masę funkcji. Pokazuje procentowy stan baterii, kadencję, godzinę, zasięg itd. Oraz dodatkowo wskazówki nawigacji po podłączeniu go do telefonu. Można nim sterować oświetleniem oraz aktywować funkcję walk, czyli wspomaganie pchania roweru pod górę. Po podłączeniu ładowarki wyświetlany jest aktualny stan naładowania akumulatora. Bateria w tym Bullsie jest garbata, ale to dobrze, bo ten garb oznacza, że to ta największa możliwa. Ma pojemność 25 Ah, czyli w przeliczeniu na rowerowe standardy 925 Wh. Dlaczego na obudowie napisane jest 1000? Ponieważ FIT, europejski producent, tak sobie zaokrąglił. Jakby co, to zaokrąglając, ja mam lat 30. Baterię można ładować zamontowaną na rowerze poprzez port ładowania lub bezpośrednio. Nie, nie są potrzebne żadne dziwne przejściówki. Wtykasz, ładujesz. Bateria jest niby ciężka, ma masę 4,4 kg, pojemność 925 Wh, czyli jej gęstość energetyczna wynosi 210 Wh na kilogram. Wow, świetny wynik. Najnowsza chwalona bateria 800 Wh od DJI ma niemalże identyczną gęstość energetyczną, bo 213 Wh. Fabryczna ładowarka ładuje baterię prądem 4 A, ale może ładować większym, bo aż 6 amperami. Aby było to możliwe, musisz kupić sobie taką opcję u dealera, kosztuje to 200 zł. Modyfikacja polega na wgraniu innego oprogramowania do ładowarki. Ładowanie prądem 4 A sygnalizowane jest kolorem pomarańczowym, a szybkie ładowanie 6 amperami kolorem czerwonym na obudowie ładowarki. Rower toczy się na dwóch 29-calowych kołach. Piasty pochodzą od japońskiego producenta Shimano, a obręcze są od Bullsa. Mają zgodną z obecnymi standardami szerokość wewnętrzną 30 mm oraz są przygotowane do pracy w systemie bezdętkowym. Obręcze są wykonane z aluminium i łączone na obwodzie w prostej technologii sleeve joint. Fabrycznie rower jest na dętkach i jeśli będziesz rower używał na dojazdy do pracy, na wycieczki oraz na sporadyczne wypady w góry, to sugeruję pozostawić go na dętkach. Mleko ma oczywiste zalety, ale ma też swoje wady, jaką jest przede wszystkim wysychanie, a co za tym idzie utrata szczelności opon po pewnym czasie. Bull w swoim uniwersalnym rowerze górskim zastosował opony o bardzo agresywnym bieżniku, znanym z rowerów do enduro. Na przednim kole mamy popularnego Maxxisa DHF, a na tyle DHR-a o szerokości 2,6 cala. Agresywny bieżnik zapewnia nam dużo przyczepności w terenie, ale jest stosunkowo głośny podczas jazdy na asfalcie.
Takie opony generują spore opory toczenia, ale z drugiej strony mamy w rowerze mocny silnik i pojemny akumulator, więc zasięg i tak jest bardzo duży. Zębatka z przodu ma 34 zęby i jest wykonana z aluminium. Przy tak mocnym silniku wolałbym tu widzieć odrobinę cięższą, ale dużo bardziej odporną na zużycie zębatkę stalową. Zębatkę zawsze można łatwo wymienić. Na bębenku typu microspline mamy zainstalowaną 12-biegową kasetę SLX o rozpiętości 10-51. Łańcuch to Shimano z grupy SLX. Warto rozważyć wymianę na łańcuch grupy XT, który jest bardziej odporny na korozję i trochę bardziej żywotny. Ten SLX możemy sobie pozostawić na pierwszą wymianę łańcucha za jakiś czas, a potem dojechać cały napęd do końca. Bulls nie żałował na komponentach i zainstalował przerzutkę XT i manetkę tej samej grupy. Taki zestaw chodzi bardzo precyzyjnie oraz lekko. Przerzutka wyposażona jest w sprzęgło zabezpieczające przed lataniem łańcucha podczas zjazdów w trudnym terenie. Jeśli jednak jeździsz amatorsko, to polecam nie włączać sprzęgła, bo w pozycji wyłączonej przerzutka pracuje odczuwalnie lżej, to znaczy łatwiej zmienia się biegi. Rower jest fabrycznie wyposażony w sztycę podsiodłową o skoku 150 mm. Podczas jazdy w terenie, zwłaszcza podczas zjazdów, opuszczona sztyca daje nam dużą swobodę ruchów. Jeśli używasz roweru w ruchu miejskim, to przyjemniej jest opuścić sztycę podczas zatrzymania. Dzięki temu łatwiej się rusza oraz wchodzi i schodzi z roweru. Żal, że Bulls nie zastosował świetnej manetki do sztycy od Shimano, która idealnie by pasowała do obejmy hamulca w systemie iSpec EV. Mamy tutaj ładną, prostą manetkę z tworzywa, która jest zamontowana trochę mało ergonomicznie. Jeśli ta manetka będzie Ciebie denerwowała, to zdecydowanie polecam upgrade do tej od Shimano, która w detalu kosztuje około 120 zł. Bulls E-Stream Evo to duży rower, więc hamulce muszą być mocne. Bulls zastosował pełen zestaw hamulcowy od Shimano z grupy XT. To jedne z moich ulubionych hamulców. Pracują na oleju mineralnym, są łatwe do odpowietrzenia, mają dużą moc hamowania oraz są lekkie. Zaciski są czterotłoczkowe, tłoczki są ceramiczne i proszę uważajcie podczas wymiany klocków. Ceramika jest mocna, twarda, ale krucha. Znam mnóstwo przypadków, gdzie próba wciśnięcia tłoczków śrubokrętem podczas wymiany klocków skończyła się połamaniem tłoczków. Nie da się dokupić oryginalnych ceramicznych tłoczków, trzeba wymieniać cały zacisk. Producent nie próbował oszczędzać na tarczach. Mamy tutaj bardzo dobre tarcze XT o średnicy 203 mm na aluminiowym pałąku z dodatkowymi radiatorami odprowadzającymi ciepło generowane podczas hamowania. W tarczy tylnej mamy sprytnie ukryty magnes współpracujący z czujnikiem prędkości ładnie zintegrowanym w ramie. Za komfort naszej jazdy po nierównościach odpowiada sprawdzony widelec RockShox Lyric o skoku 150 mm i średnicy goleni 35 mm.
Posiada sprężynę powietrzną w lewej goleni, dzięki czemu za pomocą pompki możemy łatwo dostosować jego twardość do naszej masy. W prawej goleni znajduje się tłumik olejowy Charger z możliwością regulacji tłumienia kompresji i tłumienia odbicia, tak zwanego reboundu. Liryk to klasyka od RockShoxa, widelec lekki i bardzo dobrze pracujący. Do sportu lepszy jest sztywny zep, ale do roweru uniwersalnego taki jest w zupełności wystarczający. Damper dla odmiany to nie RockShox, a Fox, model Float DPS. Prosty, lekki damper powietrzny z regulacją tłumienia odbicia oraz trzypozycyjną regulacją kompresji. Na zjazdy możemy dać w tryb otwarty open, a na podjazdy firm, czyli twardy. Albo dać na środkowy medium i zapomnieć o temacie. Przy mojej masie 77 kg pracuje bardzo dobrze przy ciśnieniu 180 PSI. Masa, jak przystało na pojazd typu SUV, jest duża. Rower wyposażony w błotniki, lampki, podnóżek, bagażnik z baterią 925 Wh ma masę 29,8 kg. Oczywiście nie będzie królem zwrotności na górskich ścieżkach, ale podczas jazdy rekreacyjnej prowadzi się pewnie, stabilnie i majestatycznie niczym Mercedes GLS. Z racji swojej masy jest to raczej rower dla faceta. Dla kobiety sugerowałbym lżejszą maszynę, na przykład rower Bulls Sonic AM. Cena detaliczna tego roweru z największą baterią wynosi 29 tysięcy złotych, ale firmie mójebike.pl, która jest partnerem tego odcinka, możecie go kupić w promocji za 19 999 zł. Link w opisie. Uważam, że to bardzo dobra oferta. Dostajemy solidny rower od niemieckiego producenta ze sprawdzonym niemieckim silnikiem, bardzo dobrym wyposażeniem i olbrzymią baterią. To nie jest rower dla mnie, bo ja preferuję rowery nastawione na wyczyn, ale warto pamiętać, że w naszym kraju na rowerach elektrycznych ściga się raptem garstka osób. Duża część społeczeństwa nie potrzebuje wyczynowego górala do sportu, tylko roweru uniwersalnego ze wspomaganiem elektrycznym. Prezentowany rower został wyposażony w ciekawe akcesoria. Na sterówce mamy zamontowaną solidną przedłużkę od Bullsa, dzięki której było możliwe podniesienie kokpitu. Kosztuje 250 zł. Po jej zamontowaniu pozycja jest mniej sportowa, ale bardziej komfortowa. Do tylnego wahacza jest zamontowany bagażnik Topeak Tetrarack M2L wraz z błotnikami. Do szyny na bagażniku możemy szybko zamontować torbę MTX, dzięki której wygodnie będziemy przewozić nasze rzeczy. Rower wyposażony jest w oświetlenie od renomowanego niemieckiego producenta Lupine. Z przodu mamy lampę SL Minimax, która zasilana jest bezpośrednio z silnika. Na kierownicy mamy przełącznik trybów, światła mijania i światła długie. Nawet kolor podświetlenia zmienia się na niebiesko przy długich, zupełnie jak w Mercedesie GLS. Na tyle roweru zamontowano dwie lampki świecące na Oczywiście czerwono. Wyglądają zwyczajnie, ale zwyczajne nie są. Mają zintegrowany czujnik hamowania i zaczynają świecić mocniej podczas hamowania. Lampa lupiny na rurze podsiodłowej jest zintegrowana z zaciskiem sztycy. Wow! Rama jest przygotowana do montażu podnóżki. Rower jest w nią fabrycznie wyposażony, dzięki temu możemy wygodnie parkować nasz rower. Na podjazdach rower radzi sobie świetnie. Pozycja za kierownicą jest bardzo komfortowa. Dzięki przyczepnym oponom i mocnemu silnikowi możemy z łatwością pokonywać nawet strome wzniesienia. Jest to rower górski, więc poradzi sobie nawet na trudnych zjazdach, ale pamiętajmy, że to nie jest rower wyczynowy enduro. To maszyna do rekreacji. Możemy nią skakać i pędzić po kamieniach, ale nie do tego został zaprojektowany. Został zaprojektowany, aby być naszym kompanem podczas jazdy na co dzień oraz aby sprawdził się podczas długich wycieczek po górach w umiarkowanym terenie. Reasumując, Bulls E-Stream EVO AM4 to dobry przedstawiciel rowerów typu allmountain. Po dołożeniu akcesoriów możemy stworzyć maszynę, która będzie pełnić różne funkcje. Od bycia pojazdem na dojazdy do pracy, po solidnego turystyka, którego możemy zabrać w góry. Nie jest lekki, ale jest solidny i powinien nam posłużyć długie lata. Tyle ode mnie. Jeżeli materiał Ci się podobał, to proszę Cię o subskrypcję kanału, włączenie dzwoneczka, aby nie ominęły Ciebie żadne nowe filmy na kanale DrEbike. Z prądem, hej!